Cześć moi drodzy, nazywam się Paula i dzisiaj porozmawiamy sobie o filmowej rzeczywistości. Ale moi drodzy, zanim przejdziemy do e, części, w której Wam trochę poopowiadam o tej filmowej rzeczywistości, chciałabym wprowadzić pewną zasadę. Jeżeli w moim filmie będzie pojawiały się jakieś e, wyrażenia, czy cokolwiek będzie dla Was niezrozumiałe, proszę dawajcie mi znać, czy to w komentarzu, czy to w wiadomości prywatnej, jeżeli na przykład jesteśmy e, znajomymi na Facebooku, czy to w D M-ach na Instagramie Filmogadek. E, no ale jeżeli ktoś nie korzysta ani z Facebooka, ani z Instagrama, to w zakładce e, informacje znajduje się adres mailowy, którego możecie użyć do e, skomunikowania się ze mną, abym mogła Wam rozwiać wszelkie wątpliwości. No ale już przechodząc do dzisiejszego tematu. Film, który właśnie oglądasz, traktuję jako takie wprowadzenie do tematu, który poruszę za tydzień. Ehm, tematem tym będzie medialny obraz świata. I właśnie dzisiaj e, poruszę pewne kwestie, które zostaną rozwinięte dopiero w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że tak będzie e, lepiej, prościej, no i krócej, nie oszukujmy się, prawda, żebym Wam nie zrobiła jakiegoś półgodzinnego wywodu. Moi drodzy, zastanówmy się teraz tutaj razem wspólnie, czy kiedykolwiek było tak, że oglądając jakiś film lub serial, zatraciliście taką granicę pomiędzy tym, co jest realne, co występuje w życiu prawdziwym, a pomiędzy tym, co występuje właśnie w serialu lub w filmie, który oglądaliście? Jeżeli odpowiedzieliście nie, to podziwiam, chylę czoła, rozkładam przed Wami czerwone dywany, mając tak ogromne poczucie podziwu dla Waszego krytycznego myślenia, że nawet sobie nie wyobrażacie. Jeżeli zaś powiedzieliście tak, to przybijam z Wami wirtualną piąteczkę. Ach, trochę wzdychając nad swoim własnym krytycyzmem. <laughs> Ja na przykład oglądałam popularny niegdyś e, serial Malanowski i Partnerzy. No, Ta popularność przypada na lata dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty. Boże, jak ten czas leci. No ale w serialu tym e, główną rolę e, odgrywał Bronisław Cieślak, wcielający się w Bronka Malanowskiego. Mm. No i pokazana była praca detektywów. No ale moi drodzy, taka zwykła praca detektywów? Proszę Was. To była ekscytująca, to były pościgi, to były strzelaniny. No kto, przypominając sobie na przykład e, niegdyś W jedenaście czy e, detektywów e, z Maciejem Fridkiem na T V N-ie, no kto z nas, kto to oglądał, nie pomyślał sobie choć raz, że chce zostać policjantem albo detektywem? No właśnie. No to ja też tak miałam później, jak w, w, pojawił się ten serial e, Malanowski i Partnerzy. No wiecie, miałabym pozwolenie na broń, zwalczałabym zło, przy okazji powcielałabym się w różne role społeczne, bo przecież tam każdy zdobywał zawód od tak. W pięć minut dostawał pracę, w ogóle C V, wszystko szło na e, legalu. No kto tego by nie chciał, prawda? No, ale później dorosłam. No i dowiedziałam się, że praca detektywa jest ciut bardziej przyziemna. Rozwiązywanie spraw nie trwa po dwa, trzy dni, tylko czasem potrafi się ciągnąć miesiącami. I w gruncie rzeczy do detektywów zgłaszają się osoby podejrzewające, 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 podejrzewające swoich partnerów, partnerki o zdrady. No, już nie wspominając o żmudnej obserwacji i siedzeniu przez ileś tam godzin na tyłku w aucie. No, świetne te pościgi, naprawdę. Ale żeby nie było, że ja się czepiam tylko i wyłącznie jednego tematu kryminalnego, chociaż i tak później wyjdzie, że i tak to tego się i wyłącznie czepiam. No ale przyjmijmy na chwilę, że jest odwrotnie, inaczej. Kojarzycie ojca Mateusza? No, któż go nie kojarzy? Pędzący niczym struś pędziwiatr na swoim rowerze przez rynek Sandomierza, ksiądz, księdza detektywa. No i spotykają go pewne sytuacje. No, w jednym z wywiadów stwierdził, że nie są to sytuacje, które są dość powszechne, ale i tak się zdarzają. Otóż, moi drodzy, niekiedy nasz Artur Żmijewski jest brany za faktycznego księdza Mateusza Żmigrodzkiego. Nie wiem, czy ktoś chciał się do, u niego na przykład wyspowiadać, Ale znając pomysły niektórych osób, mogłoby tak być. Podczas pisania mojej pracy licencjackiej o mężczyznach w filmach Władysława Pasikowskiego miałam możliwość porozmawiać z Jerzym Radziwiłowiczem. Jerzy Radziwiłowicz wcielił się w znanego e, nadkomisarza Andrzeja Gajewskiego z serialu Glina. No i podczas tej rozmowy wspomniał mi o parę sytuacjach, w których został wzięty za prawdziwego policjanta. E, ludzie na ulicy, w, zwłaszcza wtedy, kiedy był boom na ten serial, czyli w dwa tysiące trzecim roku, e, podchodzili do niego na ulicy, prosili o pomoc przy rozwiązaniu jakiejś trudnej sprawy, czy poradzeniu się, jak mają daną sprawę rozwiązać. Także jest <laughs> wiele takich osób, które nie potrafi właśnie oddzielić tego, co jest rzeczywiste, od tego, co jest rzeczywistością tylko i wyłącznie filmowo-serialową. Takiego utożsamiania bohatera z aktorem, aktora z bohaterem i tak dalej i tak dalej mam jeszcze wiele, ale pozwólcie, że nie będę ich sypać teraz jak z rękawa, ponieważ później, czyli za tydzień, zostanę z niczym. A tego nie chcemy, prawda? No i tutaj nasuwają się takie dwa pytania. Czy filmy przekazują nam stuprocentowo prawdziwe wydarzenia, o ile nie zostały scenariusz wymyślony tylko i wyłącznie na podstawie wyobraźni scenarzystów? Czy faktycznie jakoś zniekształcają tą naszą rzeczywistość, którą widzimy na ekranie? Dla kanadyjskiego teoretyka komunikacji Marshalla McLuhana medium, czyli w naszym przypadku film, nie przekazuje czystej i informacji, ponieważ zawsze uzależniony jest od kontekstu i od nadawcy. Przekładając to na konkrety. Mamy serial emitowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć prawdopodobnie, bo w różnych źródłach różne jest podane. E, serial zero siedem Zgłoś się. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, e, zaraz poleci... Zaraz. <laughs> Jeszcze mi się kierunki mylą. E, zaraz poleci e, zwiastun.
Jak cię nazywają?
Ostatnio jedna mówiła mi piesku, ale potem mi ukradła zegarek.
zero siedem, zero siedem, zgłoś się.
Ja zero siedem, zgłaszam się.
Co pan robił przedtem?
Przedtem to przestałem chodzić do kościoła, bo nie lubię się spowiadać.
Śpię, żyję, mieszkam z człowiekiem, o którym nic nie wiem. A to, co widzę, zaczyna mnie przerażać.
Kobieta dwa razy szaleje. Jak dojrzeje, jak siwieje.
No to dzisiaj.
Dobry wieczór.
No i proszę, przyszłam się z panem pokazać.
Kiedy ja naprawdę nie mam żadnych kompleksów.
Nie, to nie te sfery, panie poruczniku. To cichodajka, ale klasa. Ona przedtem robiła striptyz, a teraz pracuje chałupniczo w domu.
Brzydzę się tobą.
Ile ci za to płacą? Ty, gnojku.
Jakoś żyję.
O czym my mamy ze sobą mówić? O życiu?
Za reżyserię zero siedem Zgłoś się odpowiedzialni byli Krzysztof Szmagier, Andrzej Jerzy Piotrowski i Kazimierz Tarnas. Zaś za scenariusz odpowiedzialni byli Krzysztof Szmagier, Michał Komar, Andrzej Kamiński i Stefan Klonowski. Serial pokazuje nam historię prowadzonych śledztw przez e, e, milicjanta, porucznika Sławomira Borewicza. Widz informowany jest nie tylko o prowadzonych przez niego śledztwach, ale również o jego życiu prywatnym. Zrobili z niego takiego naszego polskiego macho, któremu rzadko która kobieta potrafi się oprzeć. I tutaj powiem Wam takie dwie ciekawostki. Po pierwsze, były informacje, że serial ten e, zainspirowany jest prawdziwymi wydarzeniami. A po drugie, e, wiele z odcinków, które pojawiły się na ekranie, zostały zainspirowane pewnymi opowiadaniami. Przykładem takiej serii opowiadań jest <clears throat> seria wydawana przez wydawnictwo Iskra, Ewa wzywa zero siedem. I tutaj taką, takim ciekawym zabiegiem było to, że opowiadania te pojawiały się co miesiąc, e, będąc napisane e, przez innych autorów. E, na przykład Andrzeja Zarzyckiego, Helenę Sekułę czy e, Waleriana Drohiczyna. Na bazie wplątanych tych e, opowiadań w scenariusz powstał między innymi obraz czarującego porucznika M O. Serial ten miał łączyć zarówno atrakcyjną fabułę, jak i oczywiście, jakby mogło być inaczej, ideologiczny przekaz, który miał wzbudzić w widzach poczucie zaufania do milicji, jak i do mm, ustroju. Czy udał im się ten zabieg? Myślę, że sprawdzenie odbioru tego serialu, e, czy właśnie zrealizował on założenia komunistycznego rządu, który chciał właśnie e, e, pokazać, że obywatele nie muszą e, bać się milicji obywatelskiej, e, byłoby dość ciekawym pomysłem na badania naukowe. Zwłaszcza jeżeli moglibyśmy wziąć pod uwagę e, grupę osób, e, które mm, oglądały ten film premierowo, czyli które żyły w czasach P R L u i na przykład e, grupę osób, która żyła już zupełnie w Nowej Polsce i jak ona się zapatry-, jak ta grupa zapatrywała się na to. No, być może nawet ja się za to zabiorę. Kurczę, no mega mnie to zaciekawiło teraz, tak szczerze Wam powiem. Naprawdę. No ale wróćmy do głównego wątku. No, muszę siebie tak karcić, bo polecę w tysiąc dygresji i odpłynę od głównego tematu. No, także kontekstem w naszym serialu zero siedem Zgłoś się jest to, że bohater nasz żył w ustroju komunistycznym. Reżyserzy, scenarzyści, aktorzy, mając na względzie to, że serial musi zostać zatwierdzony przez cenzorów, jak i przez władzę, ukierunkowali swój przekaz właściwie właśnie na te dwa tory, czyli na atrakcyjność serialu dla widza i na zrealizowanie ideologii komunistycznej. I tutaj myślę, że mm, popularność e, porucznika Borewicza, mm, a nawet e, nadanie polonezowi, którym się poruszał e, przydomku Borewicz. Em, także w dzisiejszych czasach memy, które powstały w, e, w przestrzeni internetowej, tutaj Wam pokażę kilka.
Czy zdigitalizowanie tych przekazów, dzięki których, dzięki czemu możemy oglądać odcinki serialu na przykład na T V P V O D, jak się nie mylę, sprawia, że można wysnuć taki wniosek, że sukces <laughs> przerósł nawet samych twórców. Wszystkie ich założenia zostały zrealizowane. No oczywiście <laughs> były one takie, jakie Wam przedstawiłam, bo przecież mogło być zupełnie inaczej, prawda? I tutaj odwołując się do przywołanych wcześniej przeze mnie słów McLuhana, w których powiedział, że przekaz uzależniony jest zawsze, przekaz, czyli nasz film, uzależniony jest zawsze od różnorodnego kontekstu czy nadawcy, można pokusić się o taki, taką hipotezę, że gdyby zero siedem Zgłoś się powstawał w wolnej Polsce, to zupełnie inaczej twórcy podeszliby do stworzenia tego serialu. No dobrze, moi drodzy. Abym jednak nie przegięła z długością filmu, to na dzisiaj już skończymy tą opowiastkę. Pamiętajcie, że za tydzień pojawi się odcinek uzupełniający ten temat. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym tematem i będziecie czekać na niego z niecierpliwością. No, także ja już Wam na dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie, aby subskrybować, komentować, łapkować, sprawdzać Instagram Filmogadek. W opisie, tak jak zwykle, macie podany wykaz źródeł. No i co, moi drodzy, do zobaczenia. Pa, pa!